You're dead wrong. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for
Siemaneczko widzowie, słuchajcie, dzisiaj odcinek pierwszy prawdziwego takiego życia. W sumie nie takiego prawdziwego. Jeszcze tutaj miałem na ekranie, mieliście X D, ale już nie macie. Słuchajcie, mamy cash dziesięć tysięcy. Zaczynamy z cashem dziesięć tysięcy i mamy bogatą willę. Ale słuchajcie, to będzie takie prawdziwe życie, że prawdziwe życie będzie trzeba płacić alimenty za tą hawirę, będzie trzeba płacić za paliwo. No i słuchajcie, będą czasem kłopoty, nie powiem. Ym, bo mamy, bo mam y, taką rzecz, że może w każdej chwili nam się chata zjarać, więc jest problem. Jak będzie jakieś zwarcie, to nam się może chata zjarać, słuchajcie. I będzie problem, jak się nam chata zjara. Bo wtedy będziemy musieli dalej za nią płacić alimenty, a będziemy mieszkali gdzie? Pod mostem. Więc będzie problem. Ale dbajmy o naszą chatę, bo będzie źle. Więc dobra. Idziemy. Ogólnie dzisiaj jest ze mną Martyna, ale ona ze mną nie gra. Siema.
Cześć,
Przywitaj się. No, już się przywitała. Słuchajcie, ogólnie to idziemy na miasto. Hehehe. Ogólnie zastanawiacie się, czemu od razu jestem taki bogaty. A dlatego, że jestem w mafii. W mafii. Ogólnie z moją mafią planujemy napad na bank.
O nie, tej piosenki.
Słuchajcie. Napad na bank planujemy.
Gra się nazywa M, M Grywać.
Więc...
O co w tym chodzi? Już wam powiem. Rzucę się z dywem ptakiem płot. No kto to wymyślił?
Yy, Martin nie odwala. Yy, ale dobra.
Co?
Yy, idziemy do naszej tajnej kryjówki. Ha, nie widzieliście pewnie o niej. Dobra. Yy, I ogólnie mamy tutaj takiego hakera. Nie ma go? Nie, pewnie powinien za, nie za niedługo przyjść, słuchajcie. Więc ja tutaj sobie usiądę i poczekam na niego. Dindon. Słuchajcie, ogólnie, słuchajcie, widziałam, jak on tutaj schodził. Czyli już jest pewnie. Po cichu, tylko po cichu wejdziemy, żeby mu nie przeszkadzać. Do hakerskich sprawach.
Choć tutaj są jego różne dokumenty. On tam robi napad na bank, więc ja sobie tutaj posiedzę. No i poczekam, aż będzie miał jakiś zawalisty plan. Dobra, szefie, mam to. Możemy robić napad na bank spokojnie. O, o, tak? Superaśnie. No, no, dobra, to ja już idę do twojego auta, szefie. Ym, bombę ogarnę zaraz. Mm. Ej, już, już, poczekaj na mnie. Dobra. Ym. Jezu. Sorry. Dobra. Masz bombę? No mam, mam. Dobra, nie wiem skąd ją wytrzasnąłeś, nie obchodzi mnie to i nie chcę wiedzieć. Dobra, jedziemy. Ale tak bez niczego na łeb? No dobra, jak chcesz, dobra. To ty leć hakier po maskę, bo ty miałeś. Dobra, dobra, tylko muszę sprawdzić, czy nikt nie idzie. Policja. Hmm. Dobra, jestem normalnym klientem, tralalala, sralalala. Hmm. Kurwa, chowaj to. Hmm. Nie interesuje mnie, słaby jakiś ten bank. Dobra. Dobra, szefie, mam kartę. Możemy ruszać. No i zawaliście. Teraz tylko do kryjówy i ja idę obrabować wielkie banki. Nie no, dobra, ty idziesz oczywiście. Bo ja nie będę się tak narażał, no nie? Dobra. Leć po ten napad. I tak, tak, już lecę. Mhm. Dobra, lecimy. Nie może widzieć. Trzy, dwa, jeden. Dobra, szybka akcja. Trzy, dwa, jeden. Dobra, szybka akcja. Pyk, pyk, pyk. Nic tutaj już nie by, nie ma i nie było. Dobra, pójdę do szefa w razie czego. Jezu, gdzie ja idę? Szefie, szefie, mam, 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 mam. No i gituwa, dobra. To tylko mi to daj teraz. O, dzięki, dobra. Lecimy to odpakować do, yy, na chatę moją. Dobra, dzięki haker, możesz iść. Dzięki ci bardzo, słuchaj, miło się z tobą pracowało. Pa. Hmm.
No i git. Co tam robię? O, dobra. Smyk. Dobra, to lecimy ogólnie. Dobra, idziemy do bawu. Do kibla. Dobra, trzy, dwa, jeden i... Bęk! Co? Milion! Milion! Widzowie, mamy milion złotych. Jeb, wywalamy to. Kurde, ale się cieszę. Zawaliście. Dobra, widzowie, lecimy. Mamy milion złotych, słuchajcie. Więc ten napad na bank się jednak opylał. <clears throat> Opylał. Przepraszam. Dobra. Mhm. Dobra. Dobra, widzowie. Parkujemy. Pyk. Super. Mamy milion złotych. Mega dużo. Możemy sobie rzeczy za to kupić. W ogóle sprawdzę, jakie są tutaj auta. Nie, no dobra, bez przesady już od razu auta. Eee, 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 mm. Dobra. <laughs> Jakie mają chaty? Uff. Niektóre są fajne, niektóre nie. <laughs> Może jakieś temki fajne sobie kupię. Albo ciuchy. Taki bogaty. Dobra, tak czy siak, słuchajcie. Więc pojedziemy sobie na razie na zakupki jakieś. Do Rockstara najlepiej. O tak, do Rockstara. Więc dobra, lecimy. Dobra, więc lecimy. Rockstara na zakupki. Jezu, tutaj się strzelają. A to mafia, to wiecie. Dla mnie to normalne na ulicach. Właśnie, kurde, pieniędzy zapomniałem, tak? Ja chcę pójść do Rockstara sobie coś kupić, jak ja cashu nie mam. Dobra. Słuchajcie, jedziemy, jedziemy na chatę. Jeszcze na chwilkę tylko po pieniądze. Dobra. W ogóle. Kurde, coś mało ludzi dzisiaj.